Jest sobota, 13 września. Jesteśmy w Cagliari, stolicy Sardynii.
Zjedź z ronda.
No i jedziemy szukać miejscóweczki, <clears throat> aby troszkę tutaj <clears throat> pozwiedzać Cagliari. No zazdroszczę im tej stolicy nad samym morzem. Już dojeżdżamy do pierwszej miejscóweczki, którą jedziemy sprawdzić. No i ostatnie 500 metrów, oczywiście drogą gruntową. A tutaj taki bałaganik mamy. A tam morze i góry. A my jedziemy na miejscóweczkę z wieżą widokową. Wieża taka sama jak ta, co byliśmy w Capo Carbonara, tylko niżej do zdobycia. O, podjazd jest ciekawy. Ech. No stoją tam jakieś autka. Babcia ma włączoną kamerkę pod kamperem, bo tyłkiem często zawadzamy.
Jesteś na miejscu.
A tu jest ten parking. Dzikusek taki. No mega spokojne morze, można faktycznie na supie popłynąć. Tu dużo zakazów jest. Aha. Nie można z psem, nie można grać w piłkę, nie można palić ogniska rowerem, nie można jeździć, nie można kampingować. A ruszamy dalej z tego parkingu, bo on jest troszkę na końcu świata. A jednak chcemy coś bliżej miasta, żeby
Kieruj się na północny wschód.
wsiąść na rowerek, skuterek i
Za 600 metrów.
pojechać zwiedzać.
Skręć w lewo.
No widokowa, tylko patrzcie, jaka to jest droga. Było pod górkę, teraz z górki. No widoczek piękny. O, i centrum Cagliari. No a my dalej szukamy, bo chcemy gdzieś bliżej centrum. No i mamy kilka opcji tutaj z Park for Night i no jedziemy i patrzymy, a że jest, nie ma jeszcze 8, nie ma ruchu, więc możemy sobie jeździć.
Stoimy na takim placu koło Urzędu Skarbowego. Duży plac, niby za darmo. Chyba dlatego, że dzisiaj są święta. Czy ogólnie sobota i niedziela. No i na tym parkingu niby fajny, niby bezpieczny się wydaje. A z daleka zauważyłem, że chyba nie do końca jest taki bezpieczny. Patrzcie sami. Prawdopodobnie go w nocy ociupali. No cóż, także nie zostajemy tu generalnie, ale jeden z nas zostaje na wszelki wypadek, bo licho nie śpi, nie wiadomo, co by się wydarzyło. Gdyby nas nie było, może by nic, a może byłyby większe straty niż to wszystko warte. Tak stoimy.
W ogóle na ten parking wrócili ci Słoweńcy. No i okazało się, że w nocy ich okradli. Oni wrócili gdzieś o 2 w nocy, poszli spać do hotelu. Z bagażnika wzięli hulajnogę, komputer, jakieś tam inne prywatne rzeczy, no i rozbili szybę i wszystko rozwalili. No i proszę, stoimy centralnie pod pierwszym zabytkiem, który zwiedzimy jako ostatni. Sanktuarium, nie wiem dokładnie kogo, ale to sobie zwiedzimy później. Tu stoi jeden kamperek, tu stoimy my i tu stoją jeszcze dwa. A tutaj zaraz mamy morze, promenadę, ścieżkę rowerową i góry. Idziemy do centrum zobaczyć troszkę zabytków Cagliari. Kamperki zostały tutaj. Tutaj.
A my idziemy wzdłuż morza. Tu jest porcik. Dużo biegaczy, Wojtuś. Tutaj taki twój klimat, można powiedzieć. Patrz, i ścieżka rowerowa, Gosia, zajebista. Do samego centrum. No, powiem wam, bardzo ładnie. Cagliari. Porcik, fontanna, jakieś biurowce, hotele. My idziemy tutaj parkiem do góry.
To jest taki muzealny.
Idziemy do jakiejś bazyliki. Tu muzealny, Wojciech mówi, kiosk. Tu palemki piękne. I jakiś budynek, kamienica. A my idziemy do samego centrum, do góry. Po lewej mając porcik. Na razie jest pogoda cudowna. Ja jestem dzisiaj ubrana po sardyńsku, żeby nie było wątpliwości, gdzie jesteśmy, ponieważ idziemy w miasto. W końcu coś pozwiedzamy. A w Cagliari, z tego co patrzyłam, jest kilka miejsc, które warto zobaczyć. I znowu po schodach. Znowu do góry, znowu do góry. A my idziemy tam, do samej góry. No nie jest łatwo, musieliśmy się wyspindrać pod tą górę, ale doszliśmy do pięknego bastionu, do którego chcieliśmy dojść, więc ryneczek, tam stare miasto i bastion. Bastion Saint-Remy został zbudowany w XVI wieku, no i pełnił on głównie funkcje obronne do II wojny światowej, kiedy to został on doszczętnie zniszczony. I na jego fundamentach powstała ta budowla, która wygląda właśnie tak jak teraz, czyli przepiękne schody, łuki i biały wapień, bardzo charakterystyczny dla Sardynii. A w ostatnich latach bastion stał się bardziej centrum kulturalnym, gdzie odbywają się różnego rodzaju koncerty, wystawy. Jest również w nim kawiarnia. A teraz po schodach udajemy się na tarasy. Przeogromne tarasy, które są miejscem widokowym na całe Cagliari, na Morze Śródziemne i na port.
Idziemy zobaczyć na widoczek. Patrzcie, jaki ogromny, przepiękny plac. Pod słońce, wieża. To tu port. No, to taki port towarowy.
Zobacz sobie, jak kamerą, jak te domy, jeden do drugiego przyklejony.
Tak, i w ogóle jakie dachy. Śmieszne.
Możesz biegać.
No, można imprezkę na nich zrobić.
Fajnie to wygląda.
No, pięknie. Tu z każdej strony z tego bastionu można.
O, więc możesz z jednego dachu na drugi skakać.
No, ale widoczki też są dookoła. Zbliżamy się do kolejnej atrakcji Cagliari, czyli Torre dell'Elefante, czyli wieża słonia. Słuchaj, Torre dell'Elefante, ale widzę, że auta bez problemu pod nią przyjeżdżają. Ale tu jest fajne, takie zasuwane drzwi są, widzicie? Zjeżdżają na dół. I zamknięte.
A to była maniowo.
No drzwi brama, dokładnie.
Chodźcie szybko, bo zleci.
Jezu, weź.
No i jakiś
No, wieża w jakimś chyba remoncie delikatnym. Jest napisane, że tymczasowo zamknięte, więc na nią nie wejdziemy.
jakiś remontują coś po
No idziemy dalej, tak. Zwiedzać kolejne zabytki i nie tylko, i zakątki Cagliari. Ło! Patrz, jaka tam piękne bazyliki i kościoły. I w tle Torre dell'Elefante. I tu przepiękna bazylika. Tak bazylika wygląda w środku, ale nie można wejść w krótkich spodenkach.
Żeby sobie zakryć nogi.
Malownicza uliczka.
Tak.
Tu pod górę to nie idziemy, nie?
Po co?
No bo tam jest zabytek jeden, ale można iść na okrągło troszeczkę. No i dalej się wspinamy. Idziemy do kolejnej atrakcji. Do starożytnego placu miasta. Chyba żeśmy za daleko poszli, ale tędy też dojdziemy.
Dobra, chodź do góry. Chciałbym qua sotto film.
No i jesteśmy na placu. Na placu Regina Elena, chyba. Idziemy zobaczyć na widoczek. No fajny, fajny domek. Kwaterka urokliwa. Prawie normalnie skałę ma przez okno. Super. I widoczek na całe Cagliari. Tu jest winda widokowa, którą można zjechać. Ale my na razie musimy iść tutaj coś nagrać.
Coś tam mieszkał, zamurowali.
No i takie balkoniki mają tutaj w Cagliari. A tutaj jesteśmy przy Palazzo Regio. XVII-wieczny pałac. Odbywają się to różnego rodzaju wydarzenia kulturalne. I na tym placu Palazzi jest katedra w Cagliari. Przepiękna. Idziemy zobaczyć do środka. Jesteśmy w środku katedry w Cagliari. Trafiliśmy na jakiś ślub chyba. Znaczy dopiero jest. It's gonna be a wedding. No ślub w katedrze w Cagliari. Fajnie by było.
Ce l'hai già. Mia madre, non la faccio.
I jeszcze takie ujęcie bazyliki z dołu. Przepiękna. Taką uliczką to można chodzić. Jak tu pachnie, czujecie? Tym praniem chyba. Jak pięknie.
Ja?
Pranie jest, to najważniejsze, czyli Włochy w oryginale. Idziemy na amfiteatr, starożytne ruiny amfiteatru wykutego w skale.
No, wysoko, wysoko tu. Tu zaraz będzie uniwersytet w Cagliari. No i stamtąd przyszliśmy z góry. Uniwersytet Cagliari. No jeszcze jak tutaj zaraz mają starożytny amfiteatr, to już w ogóle. Weszliśmy na górę. No i podejrzewamy, że tu gdzieś będzie wejście. No a my chcemy dojść do tego amfiteatru. Mapka pokazuje tutaj. Więc idziemy. Proszę, tutaj antyczny.
Aha, to ten amfiteatr?
Tak, amfiteatr z góry. Z pozostałości. Po nim pozostały tylko te części, które były wyryte w skale. Tak naprawdę. O, tu widać super te pozostałości po nim. A tutaj wszędzie jest taki piękny park. Tutaj jest kościół Sanktuarium Świętego Antoniego z Padwy. Otwarte!
Niemożliwe.
Wojtuś!
Popatrz.
Otwarte!
Wiedzieli, że przyjedziemy z kamerą.
Amfiteatr Romano. Bilet, ticket.
Nie mamy tikietu.
3 euro.
Nie mamy pieniędzy.
Zero full price.
A ktoś tu zbiera?
Pewnie gdzieś tam na
Tutaj coś jest.
Nawet nie chodzimy.
Nie, nie będziemy tam wchodzić.
nawet wejście.
Amfiteatr Romano, tak, zamknięte chyba od 10. Ale nie będziemy tam wchodzić, bo tu wszystko widać. Nie ma tam po co wchodzić.
No, dokładnie.
Jest pięknie. A teraz idziemy na cmentarz starożytny. Przechodzimy koło teatru w Cagliari. To jakiś nowy budynek. Teatro Massimo.
Się drą. No tam mają normalnie gniazdo. A, fajne. Żywopłoty tak fajnie przycięte, ale z takich kwiatuszków suszonych. Necropoli di Caralis, czyli nekropolia, czyli cmentarz. No i doszliśmy do tej starożytnej nekropolii. No i powiem wam, że robi wrażenie. Tutaj były budowane tak te groby, że był grobowiec i każdy był oddzielony od siebie murkiem. Tak, żeby nie uszkodzić grobu sąsiada. Jest to ogromne. Przeogromne. I piękne. I za darmo. To jest przynajmniej ładnie zadbane, ogrodzone, sprzątane i przygotowane dla turystów. Jest to największa punicka nekropolia, największa na Morzu Śródziemnym. I znajduje się ona na wzgórzu Tuvixeddu. Powstała najprawdopodobniej między VI a III wiekiem przed naszą erą. I Kartagińczycy wybrali to wzgórze do chowania zmarłych. A otwarta została dla zwiedzających w maju 2014 roku, więc w sumie całkiem niedawno. Przystrzyżone wszystkie drzewka pięknie. No bardzo ładne, zadbane miejsce z historią. Powoli będziemy kończyć zwiedzanie Cagliari, bo jest już straszny upał i zwiedza się ciężko. Ale to muzeum, czy tą nekropolię jest bardzo ładna, tylko ogromna przestrzeń i cała w słońcu. Żeby były węsiki tutaj kupić, tylko na razie nic nie widzę, bo tu powinien być wybór. Byłoby z głowy.
No.
No tu jest taka jakaś główna uliczka w Cagliari, bo tu się dzieje. Tu się dzieje.
Cienia.
Old Square tu jest, czyli stary rynek. Old Square Cagliari. To proszę, jaki klimacik.
Tu się życie toczy.
Sukiennice włoskie. No i już kieruję w stronę parkingu. Zwiedziliśmy już Cagliari.
No tak samo.
No całkiem fajne miasto. Dosyć duże, ruchliwe. Bo ta forteca na początku naprawdę robi wrażenie i katedra Cagliari, a tak no to miasto jak miasto. Duże, troszkę niezadbane, troszkę zadbane, ale warto go zobaczyć na pewno. I zeszliśmy do portu jeszcze. 10 kilometrów zrobiliśmy, słuchajcie. 10 kilometrów, bateria się już rozładowuje w kamerze. Cagliari zwiedzone, zaliczone. I jedziemy teraz odpoczywać. Idziemy szukać jakiejś super kolejnej miejscóweczki na plaży. Także do zobaczenia. No i jesteśmy już na parkingu przy karkach. Jeszcze pójdziemy tą bazylikę zobaczyć. Koniec. I laba. Idziemy jeszcze ostatni zabytek zobaczyć. Sanktuarium z czczoną figurą Maryi Dziewicy. I część XIV-wiecznego kompleksu zabytków, czyli z XIV wieku sanktuarium. A to jest ten ogromny parking, na którym stoimy. Jesteśmy tu.
To pozamykane wszystko wygląda. No. Piękna mozaika z kamyczków. Anno Domini, XIV wiek. Sanktuarium i przyległe budynki. No i tutaj parking, który mogliśmy sobie wjechać, no a nie wjechaliśmy. Widoczek na morze i na port, i na miasto.